Bardzo mnie to cieszy, że wygrywam, bo to jest na pewno bardzo miłe uczucie, zwłaszcza taki, z takimi gwiazdami jak Allyson. Zresztą Justyna też jest wybitną zawodniczką i inne dziewczyny, które biegały, też są na super poziomie, więc na pewno super jest wygrywać. No i ja uważam, że ten wynik zdecydowanie nie jest słaby, tylko jest naprawdę bardzo dobro, bardzo, bardzo dobry. Wiem, że teraz, że tak powiem, oczekiwania wobec mnie rosną, no ale to nie jest takie łatwe. Ja pobiegłam naprawdę super wynik. Ten też jest super, na pewno będzie się teraz coraz ciężej przesuwać do przodu, bo muszę trafić, że tak powiem, i z dyspozycją dnia, i z warunkami, więc na pewno będzie ciężko. Ale też jakby szczyt formy szykuję na lipiec, sierpień i mam nadzieję, że wtedy może uda mi się zrobić rekord życiowy. Na pewno forma jest, chociaż dzisiaj się czułam chyba troszkę gorzej niż w Ostrawie, też biegłam nieco bardziej spięta. Nie wiem, czy to dlatego, że jakby miałam troszkę większe oczekiwania wobec siebie, czy po prostu no, czułam się troszkę zmęczona może po tej Ostrawie. Więc dzisiaj mi się biegło troszkę gorzej, ale i tak tym bardziej ten wynik cieszy, bo samo poczucie było gorsze, a wynik jest nadal super. I mam nadzieję, że tak będzie, chociaż tak jak mówię, szczyt formy jest na lipiec i marzę, żeby to było i żeby tam, e, gdzie po prostu będą największe imprezy, złamać może te pięćdziesiąt sekund. Ja zresztą też chciałabym e, osiągnąć coś indywidualnie, no mam e, takie cele, że tak powiem. Nie wiem, na Mistrzostwach Świata na pewno będzie ciężko, ale na Mistrzostwach Europy mam nadzieję, że z takim wynikami, wynikiem mogę już walczyć o medale, więc jeżeli by tam był ten szczyt formy, to na pewno chciałabym powalczyć o coś indywidualnie. A w sztafecie, jak widać, jesteśmy coraz mocniejsze. Może uda nam się powalczyć z Amerykankami, chociaż to jest jeszcze daleko droga, ale jak widać aspirujemy do tego, żeby być tą najlepszą sztafetą, więc mam nadzieję, że chociaż podejmiemy tą walkę. Jak ja zaczynałam trenować, to Allyson była już wielką zawodniczką, gdzieś tam zawsze była moją idolką, ja zawsze na nią patrzyłam, jak na taką ikonę czterystu metrów, zresztą nie tylko czterystu, bo ona biegała też dwieście i zresztą miała ogromne sukcesy, ma tyle medali olimpijskich, że to ciężko zliczyć, więc, że tak powiem, ona była zdecydowanie jedną z moich większych idolek i biec z nią tutaj i jeszcze z nią wygrać, to jest, że tak powiem, małe spełnienie marzeń.